Bardzo proszę, zgłaszał się pan Jungst.
Dzień dobry, nie przedstawiam się, bo się znamy. Szanowni radni, bardzo nam zależało na tym, żebyście nie popełnili błędu i nie podjęli tej uchwały. Nasze doświadczenia ostatnie dwa lata zajmujemy się tylko i wyłącznie tym, jak żyją lokatorzy, jakie są potrzeby i co się dzieje, dlaczego M Z G M tak uparcie trzyma się swojej polityki. Generalny problem polega na tym, że M Z G M w swoim statucie spółki przyjęło taką uchwałę, że będą, nie, nie, będą prowadzili sprzedaż mieszkań komunalnych, a te mieszkania, które wybuduje z własnych funduszy, nie będą już podlegały sprzedaży. Jest to taki bardzo sprytny myk, którego prawny, który normalnie się nie rzuca w oczy, ale przez osiemnaście lat prowadzenia tej polityki powstaje problem, dlatego że M Z G M właśnie, żeby zrealizować to, bierze czynsze od lokatorów mieszkań komunalnych, przeznacza na budownictwo, które prawdopodobnie w przyszłości nie będzie musiało odsprzedawać. Mało tego, wprowadzili taki bardzo sprytny sposób, wymyślając mieszkania dla e, zaradnych czy mieszkania dla e, systematycznych, tylko że ta systematyka polega na tym, że ci właściciele tych mieszkań dopiero po trzydziestu latach będą właścicielami, a przez ten okres można ich wyrzucić, przenieść do mieszkania komunalnego i całkowicie są uzależnieni. To nie wynika oczywiście z, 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 z tego regulaminu, ale z umowy kupna-sprzedaży, jak te umowy są sformułowane. Z tego wynika, że tak naprawdę to niby są po trzech latach właścicielami, ale to M Z G M decyduje, komu je sprzedadzą, czyli nadal nie są właścicielami i to tak się ciągnie. Czyli przejęcie majątku komunalnego przez spółkę na zasadzie budowania nowego budownictwa. Nowe budownictwo w Ostrowie nie jest w ogóle potrzebne. Mamy bardzo dużo mieszkań, bardzo dużo, to nie jest dwadzieścia, trzydzieści. Mamy bardzo dużo mieszkań opuszczonych w kamienicach starych, które należało piecze-, pie-, pieczołowicie odremontować. Przez osiemnaście lat były niszczone przez M Z G M z powodu tego, że robiono tylko remonty bardzo konieczne, a te takie i malowano z wierzchu kamienice. Także czas najwyższy jest w tej chwili, żeby to odwrócić, żeby przynajmniej, ja nie wiem, czy w tej spółce zmienić ten zapis, że to, co wybudują za mieszkanie, za pieniądze lokatorów ze starych kamienic, nie będzie ich, tylko będzie nadal miasta.
Czy może tak, że ci lokatorzy, którzy w mieszkaniach komunalnych mają w tej chwili już płacić sześć złotych, czy będzie tak, że w końcu porozmawiamy, bo o to prosimy cały czas pana prezydenta i innych, że my nie chcemy tutaj przychodzić i wam głowy zawracać, tylko chcemy usiąść, jak ludzie, porozmawiać. My znamy bolączki mieszkańców komunalnych. Nie wiem, czy któryś z radnych mieszka w, w mieszkaniu komunalnym, ale przypuszczam, że nie. Tam zostali tylko ci, co są rzeczywiście bezradni. Ja przez pomyłkę zainwestowałem te pieniądze i teraz żałuję. Ale w każdym razie na pewno nie jest to dobry pomysł. Teraz te zniszczone przez osiemnaście lat kamienice trzeba by było, w których są pustostany, należałoby teraz szybko, sprawnie zagospodarować albo przede wszystkim sprzedać, bo przez sprzedanie tych kamienic jest ich troszeczkę. Gdybyście sprzedali, nie mielibyście problemów z wytynkowaniem gimnazjum, bo pieniądze by były. Nie byłoby problemu z ze zrobieniem boiska, bo pieniądze by były. A tutaj polityka jest taka, że trzymamy te kamienice, nie stać nas na remonty tych kamienic, ale nie damy, bo to są nasze rodowe klejnoty. To nie, panie prezydencie, to nie są klejnoty, to jest tragedia, to są jakieś podróby, nie klejnoty. Także trzeba je sprzedać i za to po prostu wyremontować gimnazjum, a nie pożyczać pieniądze z Jessiki, bo to pożyczanie nasze dzieci będą oddawać. Już żeście zadłużyli miasto na siedemdziesiąt tysięcy i co dalej? To nasze dzieci będą oddawać. Jessica za darmo nie daje. Jessica chce mieć z powrotem te pieniądze i będzie trzeba je oddać. I to jest jedna z bardzo poważnych rzeczy. Dziękuję.